Trzeba to jeszcze rozsmarować.
Usmyrałaś się. <laughs>
Leona, teraz wyglądasz jak Kuzja.
A, mam lód w spodniach!
Co to jest?
Cześć wszystkim! Przygotowałem dla nas nowe wyzwanie. Na ścianie widnieje sto zadań.
Sto zadań? O wow! A będzie jakaś nagroda?
Oczywiście wygra ten, kto wykona wszystkie zadania. Każdy, kto odmówi wykonania, zostaje wyeliminowany. Nagrodą jest cały tysiąc dolarów.
No to zaczynajmy. Kto będzie pierwszy?
Może ja. Jestem ciekawa, jakie są tam zadania. Okej, wybieram jedenaście. Ugryź lub polisz mydło.
Fu, to obrzydliwe.
Kuzja, kto wymyślał te zadania?
Oczywiście, że ja. Myślałyście, że tysiąc dolarów można tak łatwo zarobić?
Dobra, przynieś swoje mydło.
No, trzymaj.
A nie można było otworzyć?
Sama to zrób.
Ach, boję się.
Smaczne?
Utknęło.
Zablokowało się?
Fu, jakie obrzydliwe. Muszę iść po wodę.
Kuzja, tu są w ogóle jakieś normalne zadania?
Jak będziesz miała szczęście, to może trafisz na takie zadanie.
Dawaj, Leona, teraz ty!
No... Wezmę to. Zjeść całą czekoladę w jedną minutę.
Szczęściara, chciałbym mieć takie zadanie.
Ziomki, chcielibyście wykonać takie zadanie? Jeśli tak, to polubcie ten film.
Nie zapomnijcie kliknąć na czerwony przycisk, żeby zasubskrybować i nie przegapić nowych filmów.
Nie mogę się doczekać, by zacząć.
Będę pilnować czasu. Daj mi znać, kiedy będziesz gotowa.
Czekaj, to gorzka czekolada. Nie lubię jej.
Masz za zadanie zjeść czekoladę, a mimo to narzekasz?
Dobra, jedziemy.
Dobra, włączyłam już timer. Dalej, Leona. Co tak mało ugryzłaś?
Co jest? Szybciej, żuj!
Leona, zostało ci jeszcze pięćdziesiąt sekund.
Je jak królik.
Zostało pięćdziesiąt sekund.
Nie śmiejemy się, jemy.
Teraz już mniej.
Moje usta nie są aż tak duże. Dzięki.
No dawaj, gryź, gryź, no dalej.
Czekaj, jedz sama.
Czas ucieka, a czas jest bardzo cenny. Jesz szybciej, czy się poddajesz?
Nie czekajcie, tysiąc dolarów będzie moje. Uff.
Udało ci się w samą porę.
To było łatwe zadanie, wykonałbym to w dwadzieścia sekund.
Chyba przez rok teraz nie będę jadła słodkiego.
Ja tam wolę jeść czekoladę niż mydło.
Teraz moja kolej.
Czekaj!
Co jest? Nie chcesz, żebym wykonał zadanie? Nie przeszkadza mi to.
Jako że to ty zorganizowałeś wyzwanie, możesz wiedzieć, gdzie jakie zadania są ukryte.
No co ty, jestem najuczciwszą osobą na świecie.
Czyli nie wiesz, pod którymi numerami kryją się najłatwiejsze zadania?
Oczywiście, że nie. Byłoby to niesprawiedliwe.
Kłamie! Widzę to po jego oczach! Widzę! Oszukujesz mnie!
Więc nie chcecie, żebym brał udział w wyzwaniu?
Mam pomysł. Pozwól, że to my będziemy wybierały ci zadania.
A dlaczego wy?
Ponieważ nie wiemy, gdzie znajdują się jakie zadania.
Wybiorę. Tak, co by tutaj wybrać?
Dawaj! Leona, utrudnij mu to, jak tylko się da.
No to weźmiemy to.
Ene, tu i weźmiemy to.
Wypij wodę ze szklanki przez przebitą słomkę.
Łatwizna, dawajcie to.
Jesteś taki pewny siebie.
Muszę znaleźć dziurkę. A, tutaj jest.
Ej, zabierz ręce, bo zasłaniasz dziurę!
W zasadach nie ma zakazu używania rąk, więc mogę.
To po co w ogóle było ją przebijać?
Co ty robisz?
W zadaniu nie podano, ile dziur powinno być w słomce.
Oż ty!
Lepiej naucz się, jak oszukiwać.
Sto razy trudniej tak pić, nawet w godzinę nie dam rady.
Spokojnie, poczekamy, nie spiesz się. Daj zrobię ci jeszcze kilka.
Nie trzeba. Bo temu.
Dlaczego? Za mało masz palców?
Wiem, wiem.
<laughs> To nic takiego.
Uff, nareszcie.
Ledwo wypiłeś, już myślałam, że odpuścisz.
Niedoczekanie, nigdy nie przegram.
Mila, teraz jest twoja kolej.
Tak, co by wybrać? O, wybiorę siedemdziesiąt. Tak, przeczytaj ostatnią wiadomość na swoim telefonie.
Dobrze, że nie dostałam tego zadania. Nie znoszę, gdy ktoś czyta moje korespondencje.
A mogę wybrać inne zadanie?
Nie, możesz się poddać.
Na szczęście dla mnie ostatnia wiadomość to zwykła reklama.
Niech no spojrzę. To prawda, nic ciekawego.
To daj jej przeczytać.
Możesz ją sam otworzyć i przeczytać.
Gratulacje, zostałeś najaktywniejszym nabywcą naszej pizzy w tym miesiącu.
Pizza? Mówiłaś, że jesteś na diecie.
Zamówiłaś pizzę i się nawet nie podzieliłaś?
No wiecie...
No widzę, że nas oszukałaś.
Jeśli wygrasz tysiąc dolarów, zabierasz wszystkich do pizzerii.
Dobra, wezmę.
Leona, twoja kolej.
Jedziemy. Tak, co by wybrać? Poproś dowolnego gracza, aby zrobił to, co chcesz.
No i znowu masz szczęście, dostałaś fajne zadanie.
Czyli dam wam zadanie i będziecie musieli je wykonać?
Wychodzi na to, że tak.
Kuzja, zjadłam całą tabliczkę czekolady i teraz chce mi się pić. Idź i kup.
Dobra, daj forsę.
Kup za swoje.
Za swoje pieniądze, ale dlaczego?
Sam napisałeś to zadanie. Bądź wdzięczny, że poprosiłam o tak niewiele.
Dobra, a co mam kupić?
Chcę herbaty.
Dobra, zaraz wracam.
Jesteś dla niego zbyt delikatna. Ja bym poprosiła o więcej.
Dobrze, że ty nie dostałaś tego zadania.
Nie rozluźniaj się, teraz twoja kolej wykonać zadanie.
Ej, właśnie je zrobiłem.
Wykonałeś zadanie Leony, a teraz musisz wykonać swoje.
Wybiorę dla ciebie zadanie. Masz.
Tak, wypełnij usta piankami i, i powiedz łamacz języka.
Świetnie, akurat mam dla ciebie pianki.
Niezłe zadanie, sama bym zjadła smakołyki.
Jakie słowo mam powiedzieć?
Nie kombinuj, weź więcej, żeby usta ci się nie zamykały.
Już więcej nie dam rady.
Nie rozumiem, co mówisz.
Świetnie, a teraz powtarzaj. W Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie.
Szczerze, chrząszcz brzmi w trzcinie.
Świetnie, mógłbyś wystąpić na scenie.
Te pianki są naprawdę pyszne.
Naprawdę?
Hej, to moje, ty masz mydło.
Mila, teraz ty.
Tak, co wybrać? Zdmuchnij świeczki za jednym razem.
No i proszę, przygotowałem świecę.
Mogę je rozstawić.
Myślę, że to będzie łatwe. Zawsze zdmuchiwałam świeczki na torcie za pierwszym razem.
Dawaj.
O, a mówiłaś, że je zdmuchniesz.
Kuzja, ty byś tego nie zepsuł?
Ja na pewno bym zdmuchnął, patrz.
Tak, myślałam, po prostu gadasz.
Ziomki, dajcie mi dokończyć zadanie, bo będziemy tu długo siedzieć. No. Na początku po prostu nie byłam przygotowana.
No, według mnie nie przegrałaś.
Teraz moja kolej. Znajdź wszystkich graczy z zakrytymi oczami.
To moje ulubione zadanie.
Zaczynajmy, wszystkich szybko znajdę. A po co mną kręcisz?
Trzeba.
Żeby nie było tak łatwo nas znaleźć. Dobra, jedziemy.
Nie upadnę? Ale nie poszliście daleko, nie? Oj. Ale mi nie uciekacie chyba, prawda? A! Czy coś spadło?
Ostrożnie.
Wy sobie biegacie? Myślałam, że będziecie stali w miejscu.
To byłoby zbyt łatwe.
Aha, myślałaś, że to takie proste?
Aha! Znalazłam was.
To było całkiem zabawne.
Zobaczymy, jakie ty wyzwanie teraz dostaniesz.
Teraz ja wybiorę zadanie dla ciebie. Masz, czytaj.
Wpadnij twarzą w ciasto lub krem i nie myj się aż do następnego zadania.
Świetne zadanie, pomogę ci.
Gotowy.
<laughs>
Nie dotykaj, chyba że chcesz zostać wyeliminowany z gry.
Ale ja nic nie widzę.
Twój problem. Jeśli wymarzysz choć trochę, nie będziesz już uczestniczył.
Mam nadzieję, że szybko wykonacie te zadania, żebym nie musiał tak długo siedzieć.
Tak, teraz ja. Co by wybrać?
Weź dwunastkę.
Dwunastkę?
Trzynastkę.
Trzynaście?
czterdzieści.
Posłuchałaś Kuzi.
Tak.
Wiadomo.
Wypij coś ze szklanki bez użycia rąk.
I jak to zrobisz?
No, wezmę słomkę i będę piła przez nią.
Nie, mi zabraniałaś oszukiwać.
Tak, Mila, to jest nie fair. Pij tak, bez słomki.
Rozumiem. <laughs> Tak, Kuzja, nie otwieraj oczu.
Ręce do tyłu.
Leona, nie podchodź.
Podejdę bliżej, żeby zobaczyć, jak ci idzie.
Dawaj, pij. Tak ci się nie uda, musisz tak.
O tak. <laughs> Przynajmniej się napiłaś.
Zemszczę się na was.
Leona, teraz twoja kolej. Wybieraj.
Tak, teraz ja. Żongluj jajkami, a potem posprzątaj po sobie.
Hurra, już myślałem, że jajka się nie przydadzą.
Leona, potrafisz żonglować?
Potrafię, ale dawno tego nie robiłam. Mam nadzieję, że te jajka się nie rozbiją.
Lepiej, jeśli zostanę tutaj z dala od Leony, bo inaczej chyba ja będę brudniejsza niż Kuzja.
Patrzcie i uczcie się. Hop.
Dlaczego się nie rozbiło?
<laughs> Hop. Hop. No, prawie, prawie, prawie. Spójrz.
To jest to, łap, łap!
Nie, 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 nie umiem. Patrz, mam dwa. Hop. Hop.
Potrzeba trzech.
Weź trzecie, weź!
No. A. A mogę bez trzeciego? Mogę o tak?
Nie, z trzecim! Ja bym nie rozbiła.
Jeszcze żonglować nie zaczęłaś, a już wszystko rozbiłaś.
Nie dyskutuj, tylko sprzątaj. To jeden z warunków zadania.
Obejdzie się bez szmatki. Op. Opa. Dobra, zebrałam.
Piasek.
O, w końcu mam czystą twarz.
Teraz wybiorę dla ciebie zadanie. Leona, pomóż!
Trzynaście.
Przestań już z tą trzynastką.
Ale trzynaście to fajna liczba.
Masz.
Załóż rękawiczki lub skarpetki z pasztetem wewnątrz. Dopiero co zmyłem śmietanę, a teraz pasztet.
Pomożemy ci. To co, Kuzja, zaczynamy? O, zaczyna powoli wychodzić. Mila, jeśli coś, to z góry przepraszam. Trzeba wycisnąć cały pasztet.
Tak, dawaj.
Łup. <laughs>
Kuzja, spójrz.
Ale za to będzie mięciutko, mięciutko jak w poduszeczce.
Widzę.
I spać możesz.
<laughs> Na pasztecie.
Pachnie też nieźle.
To taki krem do rąk, rozumiesz?
Czy my bierzemy udział w tym samym konkursie?
Nie. A jakie przydatne to będzie.
Krem do rąk.
Krem. Nawilżysz ręce.
Dawaj.
Nie, założę dwie naraz.
No jak sobie życzysz. Spójrzcie.
Nie da się tego porównać z niczym innym.
Jeszcze, jeszcze, Mila, jeszcze. Musi być aż na samym dole.
No dobra.
<laughs>
Op. Teraz wyciśniemy wszystko do ostatniej kropli. By ci było miękko, wygodnie.
No tak.
Dziękuję.
W przeciwnym razie...
Zależy nam na tobie, Kuzja.
Jesteś spoko.
Tak.
Tak.
<laughs>
Jakie dobre dziewczynki.
No, wszystko dla ciebie, wszystko dla ciebie.
Tak.
No fajnie.
A ty nie doceniasz naszej pracy.
Dobra, Kuzja. O.
Mam to na sobie, Leona.
Dawaj, zakładaj.
Dawaj.
Dobra, założę ci tą rękawiczkę. Daj rękę. Wkładaj.
<laughs> Dawaj.
Fuj, jakie obrzydliwe uczucie. Co ty robisz? Dlaczego? <laughs> A! Leona, a ty co?
Op!
A! Jak długo mam tak siedzieć?
Świetne.
<laughs> Będziesz musiał wytrzymać kolejną rundę.
Jest jeszcze wiele zadań do wykonania. Zastanawiam się, ile jeszcze zrobimy, zanim ktoś się podda.
Na pewno się nie poddam. Mila, wybierz numer.
Trzeba wybrać, bo tylko stoimy i śmiejemy się z Kuzi.
No zobaczymy, co będzie teraz.
Tak, jest niesmaczne jedzenie, udając, że jest pyszne.
Super, właśnie przygotowałem coś pysznego.
Mila, czekaj, on nic dobrego nie przygotował.
Kuzja, dobrze wiesz, że nienawidzę musztardy.
Jasne, wiem, dlatego zrobiłem ci tę kanapkę.
Co za łajdak.
Najtrudniej będzie pokazać, że to naprawdę ci smakuje.
Jeśli się skrzywisz, wylecisz z gry.
Ohoho. A więc muszę się uśmiechać. Tak, nic nie może wyjść na mojej twarzy. Ta musztarda chyba będzie ostra.
Jedz.
Jem!
Ja popatrzę.
O, zgubiliśmy kanapkę.
Poleciała.
No nic, zrobimy nową.
No jedz, jedz.
Zrobimy ci nową, Mila.
Weź to.
<laughs>
<laughs>
Jakie pyszne!
Mila, chyba ci nie smakuje.
Jakie pyszne!
Żuj powoli, nie widzę, żebyś cieszyła się tym posiłkiem.
Żartujecie sobie?
Dla nas lepiej, jak odpadniesz, mniejsza konkurencja.
Porzućcie nadzieję, nie poddam się. Tysiąc dolarów będzie moje!
Zobaczymy, myślę, że odpadniesz pierwsza, druga Leona, a ja wygram kasę.
Jesteś zbyt zarozumiały. Wziąć trzynaście?
Nie, dawaj sto.
No dobrze. Patrzcie na mnie. Znajdź cukierka w mące, nie używając rąk i zjedz go.
Skąd ty wziąłeś te zadania? Jedno jest gorsze od drugiego.
Leona, do dzieła.
Mam pomysł, jak ułatwić sobie to zadanie. Tak.
Długo będziesz tak robić?
Od razu trzeba było to zrobić twarzą, szybciej byś go znalazła.
Ona jednocześnie kopie i dmucha.
Zrób to nosem.
No serio, tak będzie lepiej.
Gdzie jest cukierek?
Gdzieś tam.
Szukaj.
O, będę cała w mące.
No tak, masz już całą brodę w mące. Zrób to już konkretnie. Nosem nurkuj. Dlaczego tylko jedną stronę sprawdzasz?
Jak duży jest cukierek?
Taki mały.
<laughs> Jak ci to powiedzieć?
Go tu chyba nie ma.
Znajdziesz go.
Nie.
Tak.
Jest tam, musisz go szukać.
Nie szukasz dobrze.
Włosy.
No nic, poszukałaś włosami. Zrób to twarzą już.
Tu nie ma cukierka, kłamaliście.
No są, sam je włożyłem.
Gdzie?
Jak gdzie? Twarzą. Znajdziesz wtedy szybciej. O, <laughs> nos jest w środku.
No dawaj. <laughs> Włosy. <laughs>
<laughs> Gdzie on jest?
Jest tam. Już byłaś blisko. Spróbuj ustami.
Znalazłam! Jak go wyciągnąć?
O Boże.
Spróbuj nabić go wykałaczką.
Tak.
<laughs> Masz cały biały nos. <laughs>
Fu, fu, fu.
To był dobry pomysł. Dmuchaj mocniej. Złamałaś ząb? <laughs>
Leona, wyglądasz jak Kuzja.
Mam sucho w ustach. Idę się umyć i napić herbaty, którą mi Kuzja kupił.
Tak, co by ci wybrać? O!
Czytaj. Oddaj część swoich rzeczy innym uczestnikom.
O, co tam masz?
Wybieram telefon.
Nie, sam wybiorę, co wam oddam.
Ale to nie jest interesujące. Na pewno będziesz nam teraz dawał jakieś badziewia.
O, Leona, wiem, co ci dam.
Myślałam o portfelu.
Tak, marzenia.
Jeszcze mi musisz dać podarek.
Wygląda na to, że nic innego nie mam.
Ale musisz mi coś dać. Inaczej zadanie się nie liczy, a ty przegrywasz.
Dobra, bierz portfel.
Hurra, może jeszcze nie wygrałam tysiąca dolarów, ale już coś zdobyłam. Co? Tu jest pusto, tylko dziesięć złotych.
A co ty myślałaś, że mam przy sobie dużo forsy? Wszystko, co wziąłem, wydałem na Leonę.
Uważaj siebie za szczęściarza.
Dobra, nie traćmy czasu. No cóż, chyba wybiorę czterdzieści osiem. Tak. Posmaruj się pastą do zębów do końca gry.
Teraz mnie zrozumiesz.
No cóż, myślałam, że uda mi się uniknąć zabrudzenia.
Mila, jesteś gotowa?
No tak, nie mam dokąd pójść.
Wiesz, że pasta strasznie wysusza skórę?
Kuzja, będziesz musiał zapłacić za krem nawilżający do mojej twarzy, nawet jeśli wygram tysiąc dolarów.
Mhm, tak.
Maska do twarzy. Zrób to tak, jakbyś robiła to dla siebie. Ach, jest zimna.
Za to ładnie pachnie.
Leona.
Zaraz będę płakać.
Starałam się to zrobić dobrze.
Kurczę!
Trzeba to teraz rozmasować.
Zaraz rozsmarujemy.
Kuzja!
To taka maska, wiesz.
Moje oczy pieką!
Dawaj dalej, Leona, twoja kolej.
Bez problemu. Co tu wybrać?
Ja bym wybrał pięćdziesiątkę.
Ene, due, rike, fake. Op. Zjedz karmę dla kotów.
I już lepsze były kanapki z musztardą.
Smacznego!
No, dziękuję.
I jak?
Jeszcze nie spróbowałam, no jak?
Myślałam, że już spróbowałaś.
Ja w ogóle mogę jeść karmę dla kotów?
Tak. Jest zdrowa.
Nie bardzo.
No i jak?
Niezłe. Zadanie wykonane, możemy iść dalej.
Ja zjadłam całą kanapkę z musztardą, a ty tylko jeden kawałeczek.
Co ty mówisz? Pod stołem leży twoja kanapka. Tak, zjadła. Wiecie, nie jest aż takie złe. Po prostu brakuje trochę sosu.
Wiedziałem, że ci posmakuje.
Chcesz powiedzieć, że jestem kotem?
Nieważne, lecimy dalej.
Znajdę dla ciebie coś okrutnego. Teraz wybiorę dla ciebie trzynastkę.
Dwadzieścia dwa daj. O, czy też w moich myślach.
Wrzuć lód za kołnierz i przytrzymaj minutę.
Uuu, a mogę się umyć?
Tak, prosto do toalety.
Dziękuję bardzo, idę.
To dopiero będzie zabawa.
Wydaje się, że to łatwe.
Włóż koszulę w spodnie, aby nic nie wypadło.
Leona, ty trzymaj koszulkę, a ja wrzucę tam lód.
Poczekajcie, ustawię minutnik na minutę.
I co, ustawiłeś?
Tak.
Dalej. Raz, dwa, trzy, jedziemy.
Raz, dwa, trzy.
Dawaj, dawaj.
A, ale zimno! A! Zimno! Bardzo zimno! Bardzo zimno! Leona, co ty robisz?
Zostało jeszcze trochę.
Jeszcze tylko pół minuty ci zostało.
A!
Łupi!
Ajajaj, ajaj! A, no proszę, ciągniecie za koszulkę! A, ale zimno! <laughs> Dobra, wystarczy! A!
Aż ciarki przechodzą. Dobra, jeszcze trochę, chwileczkę. dziewiętnaście, osiemnaście.
Wystarczy! Nie, już nie! Mila, przestań! Nie dotykajcie, już odejdźcie!
No dalej, jeszcze chwilę, dawaj, dawaj.
A! dziesięć sekund, Mila!
dziesięć, dawaj. dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Cztery, trzy, dwa, jeden.
To tyle, możesz to wyrzucić.
A, wpadło mi do spodni! O nie! Jak się tego pozbyć? Nie wylatuje!
Kuzja!
A, na koniec nawet zrobiło się ciepło, ale było nieprzyjemnie.
Minęło już sporo czasu, a nikt jeszcze nie odpadł.
Kuzja po prostu powymyślał głupie zadania.
Zostało jeszcze kilka zadań, ale trudniejszych.
Zaraz zobaczymy. Tak, wybiorę... pięćdziesiąt sześć. Co to? Pomaluj paznokcie, trzymając pędzelek w zębach.
Skomplikowane mówisz, to proste.
Zobaczymy, jak Mila sobie poradzi.
Nawet nie wiem.
Mila, pospiesz się.
Ja powierzam swoje paznokcie tylko profesjonalistom.
Kogo to obchodzi? Maluj, szybko!
No to masz po swoich grabiach, ja nie będę.
Mila, nie rozumiem, co ty poddajesz się?
To jest za trudne zadanie.
No co ty, to jest najłatwiejsze zadanie.
Nie jestem gotowa poświęcić swojej urody nawet za tysiąc dolarów.
Ach, te dziewczyny. To dobrze, minus jeden konkurent.
Zostanę. Jestem ciekawa, które z was wygra.
Oczywiście będę to ja.
Najpierw wybierz zadanie, inaczej stchórzysz jak Mila.
Nie, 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 nie. Zagraj w kręgle swoimi rzeczami.
Mila, przygotuj klocki, i tak nic nie robisz.
Ta, dobrze.
A ja mam rzucać czymkolwiek w Lego, aż się przewrócę?
Tak, czymkolwiek, torbą, kosmetykami, czym chcesz.
Ta szkoda rzeczy, ale za tysiąc dolarów mogę kupić nowe.
Dalej, Leona. Zdecydowałaś się robić to trampkami?
Czyli muszę wszystkie zbić, tak?
Tak.
Im więcej, tym lepiej.
Całą wieżę.
Ha!
Leona jest coraz bliżej zwycięstwa.
Też jestem blisko.
Mila, wybierz mu zadanie.
Tak, dobra. Wybiorę, wybiorę, wybiorę. Załóż sto maseczek medycznych naraz.
Zrobię to bez problemu.
No to dawaj.
Zaczynaj.
Myślisz, że możesz to zrobić?
Pomóc ci?
Chcę sam.
Nie, niech zrobi to sam.
Nie?
Ile to?
O, ale ciężko jest to założyć.
O, to nie jest łatwe. Już kumam, trzeba brać mniejsze porcje.
<laughs> Trochę się pospieszyłeś.
Do czegoś takiego powinieneś mieć większe uszy.
Dobra, teraz się uda.
Wielkie, takie jak u słonia.
O, gotowe.
Dawaj dalej.
Teraz kolejna porcja.
Twoje uszy tego nie wytrzymają.
Czekaj, rozłożę ci.
Nie trzeba, nie trzeba.
Nie?
Już go nawet nie słyszę. Co ty mówisz?
Subskrybujcie!
Subskrybuj? Mów głośniej. Widzowie na pewno cię nie usłyszą.
Teraz nawet oczy zamyka. Nawet oczy teraz zamknął.
Moje uszy tego nie wytrzymają.
To zgodne z zasadami?
Tak, nie jest napisane, gdzie założyć. Jest napisane, że trzeba założyć sto masek.
No tak. Kuz, jesteś za mądry.
Który raz już oszukujesz?
Nie oszukiwałem.
No tu musi być jakaś logika w tym zadaniu.
Uszy mi nie wytrzymają.
Gdzie zakłada się maskę medyczną?
Na pewno nie na ręce.
Nie określono tego w zadaniu.
Maskę zdjąłeś. Chodź w ten sposób, tak będzie ci dobrze.
Teraz na pewno nie zachorujesz.
Dlaczego miałbym być chory? Mam jeszcze tysiąc dolarów do wydania.
Tak, ja idę wybrać sobie zadanie. Kuzja, odsuń się. Przymocuj do siebie pięćdziesiąt klamerek.
Dokładnie pięćdziesiąt?
Tak, tu jest napisane pięćdziesiąt.
Boli?
Nie.
Kciuk jest za duży. O, na paznokieć.
<laughs> Nie utrzyma się. Dobra, tylko paznokci mi nie łamcie.
Trzyma się.
A, to taki manikir, tak?
A, tak.
Tak, zrobimy manikir.
Od Mili i Kuzi.
Zrób tak jak Mila, no już.
Dobrze jest.
Zrób to normalnie, nie jesteś żadnym mistrzem.
Nie, jestem w tym mistrzem.
Źle to wyszło.
Się ode mnie, Kuzja.
Zaraz dostaniesz na nos.
Nie, coś tu nie pasuje.
Na paznokcie.
Nie pasuje.
No jakoś przedtem ci wychodziło.
A, pasuje. Mówiłam ci. Nie słuchasz mnie.
Ja? U mnie wszystko gra.
A co ja ci mówiłam?
Teraz na ubrania.
O, jeszcze jedna tutaj.
Oj, to boli, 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 zabierz to!
A tu boli?
<laughs> Nie.
Dobrze.
O, a tutaj boli.
Tutaj już jest chyba wystarczająco.
Boli!
Kurczę!
Niech tak będzie, nie podnoś tego.
Oj tam, oj tam.
Boli! Zabierz to już, boli!
Gdzie? Dobra, Leona.
No ten, zabierz go stąd, boli mnie, no już!
Dobra, daj spokój. Znasz zasady.
Zaraz sama to zdejmę.
Zdejmę ci to. Tylko nie ruszaj się. Dobra, mam twoją rękę.
Ale to boli, Kuzja!
No kurczę. No dobra. Dobra, wszystkie?
Na bransoletce możesz.
O, na włosy. Na grzyweczkę. O, proszę. Bardzo ładnie.
Zaraz będzie taka moda.
Pięknie?
Na pewno.
Naprawdę?
Tak.
A jeśli wyjdę tak na zewnątrz?
Ja z tobą nie będę gadać.
Nie znamy cię.
Dlaczego?
No jak to?
W porównaniu z tobą nie jesteśmy tacy piękni.
Tak.
Jeszcze jedna na włosy. Albo jeszcze jedna. I tutaj z tyłu.
Załóżcie je na spodnie, to już jest niezbyt elegancko.
Ja ci założyłam.
Jeden.
Dwie wystarczy.
Trzy, cztery.
Tutaj boli.
Nie, to już chyba tyle.
Ale boli.
No, i tyle.
Nawet mi się podoba, elegancko.
Myślę, że możesz w tym grać dalej.
Niech zostaną, chyba że same spadną.
Kuzja, wybiorę dla ciebie zadanie. Nie sto, więc dziewięćdziesiąt dziewięć. Ryba w puszce. Zjedz rybę w puszce i popij mlekiem.
<laughs> To nawet gorsze niż jedzenie mydła.
Tak, to straszne zadanie.
No nic, dasz sobie radę.
Ale wiecie, że mam jutro ważny mecz i muszę być w formie?
Czyli poddajesz się?
Tak, Leona wygrała.
Hurra, Kuzja, zachowałeś się szlachetnie.
A może podzielimy się pieniędzmi?
Jeszcze co, tysiąc dolarów jest moje. Zasłużyłam.
Trzymaj, to twoje.
Ziomki, mam nadzieję, że podobał wam się nasz film. Czy chcielibyście wziąć udział w takich zadaniach?
Jeśli tak, polubcie film i nie zapomnijcie o czerwonym przycisku, aby zasubskrybować kanał. Wszystkim pa pa!